Mam szczęście do sympatycznych i miłych osób, turystów, które przychodzą do mnie do hangaru na kajaki. Tym razem też tak było. Super para z Wielkopolski przyszła popływać ze mną na wycieczkę kajakową.
I już mamy dwa zwodowane.
Dobra.
I najpierw ja usiądę, tylko za chwilę jeszcze pójdziemy tam za Paweł. Trzymam się. I teraz tak. Michał będzie cię trzymał tu przy kajak, żeby ci się nie bujał. No ja sobie sama poradzę. I no i teraz robię taki, wiesz, zwrot przez sztab. Tu się zatrzymam, trochę pobalansuję. Muszę dobrze nogi ustawić. No i trochę, wiesz, tutaj ciałem pobalansuję i siadam.
No, w naszym przypadku to lepiej, żebym ja siedział z tyłu, nie? Pewnie.
Ty będziesz z tyłu, bo zawsze, wiesz, cięższy z tyłu.
No, cięższy z tyłu, nie?
I teraz
Czy ja wejdę pe- pewnie jako pierwszy.
wyjdziesz jako pierwszy. I teraz ja wypływam. To jest powitanie kajakarskie.
Tak?
Tak. I teraz szybko dopłynę do pomostu i zaraz wysiądę tam i tu przyjdę, będziemy się rozmawiać.
Moim turystom bardzo spodobały się hangary i wszystko, co z nimi związane. Wypłynięcie z hangaru, roślinność na rzece Iławce, a także no, same obiekty hangarowe. I tak popłynęliśmy sobie Iławką do jeziora Jeziorak, mojego ulubionego. Dopłynęliśmy do Wielkiej Żuławy, bo przecież będąc w Iławie trzeba zobaczyć największą wyspę na Jezioraku i największą wyspę śródlądową w Polsce.
Ciekawe to, samochód na wyspie, nie? <laughs> To właśnie zwiedzamy wyspę. No ja jestem już przyzwyczajona, że samochody po wyspie. Ale nie wszyscy jeszcze przyzwyczajeni, bo jak pierwszy raz się widzi wyspę, no to może być to zaskoczeniem.
No i ta urocza Iławka. Szkoda, że tak zarośnięta z drugiej strony zajazem.